Moi drodzy, moi drodzy, bardzo nie lubię być budzony w takim, bardzo być, nie, nie lubię być budzony, posyłany gdzieś w takim stanie, bo przed chwilą, bo przed chwilą spałem, trochę mi się przysnęło, ale tak naprawdę, e, ale tak naprawdę po prostu jest źle, bo, bo jak chce mi się spać, to jest wtedy strasznie. I tak naprawdę, ale tak naprawdę po prostu człowiek jest, człowiek jest później, człowiek jest później e, masakrycznie zmęczony, a ja tak, a ja po prostu już nie mam siły. Ale tak czy siak e, i tak muszę coś zrobić. No to byłoby na tyle. Eee, pa.